Cześć, jestem Paweł, a wy oglądacie wideoblog Młodzieżowego Ośrodka Socjoterapii numer siedem w Warszawie. Chłopcy z naszego ośrodka wybrali się do Teatru Kamienica na przedstawienie My Dzieci z Dworca Zoo. Chłopcy z drugiej grupy wykorzystali piękną pogodę na spacer z psiakami ze schroniska pod Psim Aniołem. Pierwszy dzień wiosny spędziliśmy na sportowo. Rozegraliśmy turniej piłkarski, a wychowawcy zorganizowali nam konkursy sprawnościowe.
To wygra mecz!
Ekipa teatralna przygotowała przedstawienie na podstawie opowiadania Towego Janssona Cedryk. Chłopcy wzięli udział w konkursie teatralnym organizowanym przez M O S Strażacka.
Ależ kochany Ryjku, skoro kochałeś tak swojego Cedryka, to czemu go oddałeś komuś, kogo nawet nie lubisz?
Muminek mnie oszukał. Powiedział, że jak coś się oddaje, to zwraca się to dziesięciokrotnie i ma się miłe uczucie.
Mama Muminka nie wiedziała, co odpowiedzieć. I odeszła, a Ryjek na dłużej pozostał sam na sam ze smutnymi myślami.
Musiała być bardzo szczęśliwa. Jak wyglądały jej rzeczy?
Była szczęśliwa, jak potrafiła, ale spoilery historii. Chciałem ci powiedzieć tylko, że ciotka śmiała się tak przeokropnie z tych wszystkich śmiesznych rzeczy, że wy, wypluła kość i wyzdrowiała nagle.
Naprawdę? Pieprz ciotka.
Co miałem powiedzieć o piękna ciotka?
No przecież oddała wszystko bez potrzeby, przecież nie umarła. Czy potem odzyskała te rzeczy?
Głupta z ciebie. Zrobiła z tego wszystkiego wesołą historię. A potem zrobiła przyjęcie, wybudowała dom dla samotnych dzieci i pojechała na swoją ukochaną Amazonkę.
Nasi plastycy wzięli udział w warsztatach graficiarskich. Zgodnie z hasłem w zdrowym ciele, zdrowy duch, nie zapominamy o sporcie. Koszykówka to jedna z najczęściej uprawianych dyscyplin w naszym ośrodku.
Dziękuję za obejrzenie naszego wideobloga. Jeśli chcecie obejrzeć więcej naszych materiałów, zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału.